Siemano, witajcie, z tej strony Asus, a w dzisiejszym odcinku robimy opening. Pierwszy opening na moim kanale. W dzisiejszym odcinku robimy opening 6 skrzynek, tak. Jeszcze sobie odbierzemy jeden punkt do losowej postaci. 3 punkty. Mam nadzieję, że to będzie do pingwina, bo jak wiecie w poprzednich odcinkach, pingwin to moja ulubiona postać. Jeszcze mamy tu, o, jeszcze właśnie nowa buźka, więc będzie się działo. Zanim otworzymy te skrzynki, to zagrajmy jedną gierkę i widzimy się już na niej. Ok, jesteśmy już na gierce, tu od samego początku jest króliczek, więc ja sobie uciekam. W ogóle dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobają takie filmiki, czy wolicie coś innego, żebym nagrywał. Bo jak wiecie, ja mam zachętę do tego i dużo innych rzeczy. W sensie do grania. Więc możemy zagrać w każdą grę. No. I dawajcie pomysły w komentarzach. O nie, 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 ja uciekam, ja uciekam. I w ogóle, jak będzie 1000 subskrypcji na moim kanale, to nagrywam z kamerką, a jak z maską oczywiście, z kamerką i maską. A jak będzie 2000, to pokazuję twarz. Taki jest plan. O nie, nie! O nie. Dobra. To my się widzimy i robimy opening. Dobra, zaczniemy od tych może słabszych, czyli drewnianych. Uwaga! No niestety, nic takiego. 11 monet. Następny. Otwieramy. Mogę już sobie ulepszyć goryla na poziom następny. Dobra. Teraz zastanawiam się, co może odbierzemy pierwsze. Uwaga, teraz do jakiej postaci... Uwaga. Dobra, do rekina też spoko. Teraz odbierzemy sobie to. Odebrano. I teraz otworzymy skrzynki. Zaczniemy od prawej strony. Jedna skrzynka. Niestety nic ciekawego. 47 monet. Następny. Otwieramy. Znowu nic. Otwieramy.
Dobra. I ostatnia. Otwieramy. Dobra. Może być jak dla mnie spoko. Teraz może widzimy się w następnej gierce. Na następny odcinek piszcie, w co mam grać, czy chcecie dalej co, czy coś innego. Ale tak szczerze, ja bym wolał nagrywać to, bo ta gra strasznie mnie wciągnęła. Grałem dopiero 4 dni. Więc widzimy się w następnej gierce. Okej, jesteśmy już w gierce. Na samym starcie tutaj Leon się bije z duchem. Ja nie mam żadnej broni. O, mam ją. Dobrze, więc przejedziemy tędy pod wodę. Okej, przestraszyła się nas. Bierzemy to i uciekamy. Teraz to. Jedziemy dalej, jedziemy. O tego podjechał. Okej. Żeby mi nie strzelił, bo wtedy będzie trochę źle, bo on zabiera dużo HP. Ogólnie gra mi się bardzo podoba, polecam, bo naprawdę wciągam i można, oczywiście jest na internet i można zagrać sobie rundkę, trwa 4 minutki, o ile wygrasz, no to zależy. Więc bardzo polecam, bo gra jest fajna, ja już wiem, jak się nią gra, bo to ja dużo gram i ogarniam w miarę. No nie jestem jakoś najlepszym graczem, ale już jak widzicie mam pingwinka, czyli legendę i tego, jak to, chyba to był rekin, tak, rekin, to jest legenda właśnie. Mam już dwie legendy. Nie wiem, czemu od początku nie nagrywałem, ale jakoś nie miałem ochoty, a teraz chętnie. No, wiecie. O nie, nie, no, zginąłem. Widzimy się w następnej gierce.
Ok, jesteśmy już w gierce i na samym starcie widzę tutaj fajne rzeczy. Może nie najlepsze, ale też no fajnie po prostu jest. Fajnie, fajnie, nie powiem. O, okej. O, mamy granata złotego i dostaw mnie, dostaw mnie. Uciekamy, uciekamy, bo zginiemy. O nie, ale miałem farta. Ja myślałem, że mnie nie widać. Na szczęście w porę się skapłem, dobra. A tam jest. Na szczęście pingwin ma nieograniczony ult. I może jeździć na brzuchu, ile chce. Ty. Lecimy. Jedziemy, jedziemy. Ciekawe, czy uda mi się go zabić. Dobra, nareszcie coś. O, mamy tutaj tego zamienianie się w tą dynię, więc się od razu zamienię. Myślałem, że wejdzie tutaj. Staniemy sobie tu. O tak. Albo tak jeszcze możemy. O. Przebiegniemy szybko sobie. Na ten domek. Nie wiem, czy mnie widział. Ale chyba nie. Dobra, trzeba uciekać. Ty. Nie, lecimy. Oni sobie myślą, co ta beczka tu jeździ. O, ale ładnie to zrobił. A to już chyba zepsuję i zginę. Nie trafiłem. Dobra, chwilkę. A jak ta buźka w ogóle wygląda? Nawet fajnie. A chyba się steamowałem z gościem.
Nie, nie chciał. No cóż, tak bywa. Więc słuchajcie, na następny odcinek mogę otworzyć tą skrzynkę. Nie wiem, czy na następny, czy na inny jakiś. Ale ja już się zwaliłem. Do zobaczenia. Cześć.